Panie pośle, czy mnie słychać? Witam serdecznie, Ewelina Rzeplińska-Rogalska, dyrektorka Zespołu Prawa Rodzinnego. Dziękuję bardzo za możliwość przedstawienia informacji na temat, jak wygląda właśnie sytuacja, gdy dochodzi do konfliktów rozstania rodziców z perspektywy Biura Rzecznika Praw Dziecka. Następnie chciałabym powiedzieć, że w pierwszym etapie, kiedy wpływają zgłoszenia do Biura Rzecznika Praw Dziecka, one wpływają do zespołów merytorycznych, do zespołów wnioskowych i właśnie najczęściej takie zgłoszenia wpływają do zespołu prawa rodzinnego. Na chwilę obecną w zespole prawa rodzinnego jest ponad sześć tysięcy spraw, które wpływa, wpływają sprawy, za każdą sprawą jest tragedia, jest tragedia dziecka, więc każda ze spraw jest bardzo, bardzo indywidualnie przyglądana. Jeżeli chodzi też również o sprawy, to sześćdziesiąt procent, około sześćdziesiąt procent spraw to są sprawy okołorozstaniowe rodziców. To są sprawy dotyczące władzy rodzicielskiej, kontaktów, również kwestie też takie szeroko rozumianego rozwodu, tylko bezpośrednio rzecznik, jeżeli chodzi o sprawy rozwodu, nie zajmuje stanowiska. Jeżeli chodzi, kto zgłasza sprawy, i tak jak powiedziałam, bezpośrednio składają do Biura Rzecznika Praw Dziecka swoje wnioski o zajęcie się sprawą obywatele i obywatelki, ale również bezpośrednio do Rzeczniczki Praw Dziecka zwracają się same dzieci, które proszą o pomoc i wsparcie. Kiedy dzieci nie mają wsparcia ze strony rodziców, ponieważ oni obydwoje zajmują się sprawą sądową, sprawą, która trwa bardzo długo. Składane są kolejne wnioski, a dzieci bezpośrednio nie mają wsparcia i pomocy. Jeżeli chodzi o kwestię pieczy, która też pada bardzo często w sprawach, chciałabym powiedzieć, że kategorycznie Rzeczniczka Praw Dziecka sprzeciwia się, jeżeli chodzi o umieszczanie dzieci w przypadku braku porozumienia, żeby dzieci były umieszczane w pieczy zastępczej. Absolutnie taka sytuacja nie powinna mieć miejsca, biorąc pod uwagę okoliczności, że wydawane są takie postanowienia, ponieważ my też widzimy przez pryzmat spraw indywidualnych, które są w Biurze Rzeczniczki Praw Dziecka, wnosimy od razu, pani rzecznik zgłasza udział do takich postępowań, wnosi o zmianę postanowienia w zakresie umieszczenia dziecka w pieczy zastępczej. Również niepokojące te sytuacje wskazały na to, że Biuro Rzeczniczki Praw Dziecka i pani rzecznik wystąpiła do Instytutu Wymiaru Sprawiedliwości, aby przeprowadzić badania aktowe, jak wygląda to zjawisko. Na chwilę obecną mamy nawiązaną współpracę z Instytutem Wymiaru Sprawiedliwości, gdzie bezpośrednio będziemy też współpracować nad wskazaniem spraw aktowych, spraw, które właśnie w takich sytuacjach dzieci, dzieci się znalazły właśnie przy kwestii braku porozumienia rodziców zostały umieszczone w pieczy zastępczej. Bardzo ważną kwestią jest związana jest kwestia wysłuchania dziecka. W wielu postępowaniach sądowych sądy pomijają zdanie dziecka, nie wysłuchują dzieci. Bardzo dużo listów, które wpływa do Rzeczniczki Praw Dziecka, tak jak podkreślam, nie tylko rodzice piszą, nie tylko babcie, nie tylko dziadkowie, nie tylko osoby obce, ale również rodzice bezpośrednio piszą do, rzecz... do dzieci, przepraszam, piszą bezpośrednio do pani rzecznik Wielokrotnie proszę, żeby pani rzecznik złożyła wniosek do sądu, żeby bezpośrednio głos dziecka był wysłuchany, był słyszalny, ponieważ niestety bardzo często zdarza się tak, że nie są dzieci słuchane, a poza tym bardzo często też zauważamy w Biurze Rzeczniczki Praw Dziecka, pomimo wydanego rozporządzenia, że dzieci wysłuchiwane są na tym samym terminie rozprawy, jak jest po prostu wyznaczone jest posiedzenie, jest też również wysłuchanie dziecka, co absolutnie takiej sytuacji nie powinno mieć miejsca. Bardzo ważna kwestia, która jest i też obserwujemy w sprawach, to jest opiniodawcze zespoły sądowych specjalistów. Czas oczekiwania, terminowość przeprowadzenia tych opinii jest bardzo, bardzo długa. Termin w Warszawie to jest w okolicach dwóch lat, więc bardzo dziękuję Ministerstwu Sprawiedliwości nad pochyleniem się tematem właśnie dotyczącym opiniodawczych zespołów sądowych specjalistów i kwestii reformy, ponieważ bardzo ważne i kluczowe jest dla sądu, żeby zapoznać się z tą wiedzą, taką jak mają biegli specjaliści, ponieważ sędzia oczywiście jest osobą, która orzeka w sprawach rodzinnych, ma wiedzę rodzinną, niemniej jednak w wielu aspektach wymaga zapoznania się z wiedzą po prostu biegłego sądowego, czy psychologa, czy pedagoga.
Jeśli można, poproszę, poproszę, nie, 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 nie. Nie wyrażam, nie wyrażam zgody po pierwsze, nie udzieliłem panu głosu, po drugie, proszę się uspokoić. Nie chciał, nie chciałbym zamykać, nie chciałbym zamykać.
Chciałabym dalej kontynuować.
Proszę, proszę się uspokoić, proszę nie krzyczeć. Szanowny panie, proszę, proszę nie krzyczeć. Proszę nie podnosić głosu. Proszę nie podnosić głosu.
Panie pośle, chciałabym kontynuować.
Prosiłbym, znaczy nie, nie chciałbym, nie chciałbym wzywać, nie chciałbym wzywać Straży Marszałkowskiej, naprawdę.
Dobrze będę?
Prosiłbym o uspokojenie się. Szanowny panie,
I want my phone call. And tell me, Mister Anderson,
szanowny panie, nie...
what good is a phone call if you're unable to speak?
Jednak w wielu aspektach wymaga zapoznania się z wiedzą po prostu biegłego sądowego, czy psychologa, czy pedagoga.
To jest nieprawda. Nieprawda.
Jeśli można, poproszę, poproszę, nie, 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 nie wyrażam, nie wyrażam zgody, po pierwsze, nie udzieliłem panu głosu, po drugie, proszę się uspokoić.
Miejsca, jeżeli pani kłamie, pani rzecznik kłamie, piętnaście lat słyszymy kłamstwa prosto w twarz. Panie pośle, jeżeli pani rzecznik kłamie, bo sądy ustalają miejsce zamieszkania dziecka zgodnie z artykułem dwadzieścia sześć K C, tam gdzie dziecko jest uprowadzone.
Nie, nie chciałbym zamykać, nie chciałbym zamykać. Proszę, proszę się uspokoić, Krzyczeć.
Sądy nie prowadzą żadnych spraw.
Szanowny panie pośle, proszę nie krzyczeć.
Ludzie, obudźcie się! Pan minister napluł mi prosto w twarz, że będziemy płacić alimenty za nasze uprowadzone dzieci.
Proszę nie podnosić głosu. Proszę nie podnosić głosu.
To nie raz byłem wynoszony.
Proszę nie podnosić. Szanowny panie, nie chciałbym, nie chciałbym nie chciałbym wyrazić
Jedyną rzecz, jaką potraficie, to wynieść człowieka, który mówi prawdę. O piętnaście lat mówi o tym, zmieńcie artykuł dwadzieścia sześć K C.
Prosiłbym Szanowny panie,
Sądy ustalają miejsce zamieszkania dziecka u tego rodzica, u którego dziecko jest porywane.
szanowny panie, nie chciałbym, aby w taki sposób zakończyło się spotkanie. Nie chciałbym, żeby w taki sposób zakończyło się spotkanie.
Zakończmy w ten sposób, panie pośle.
Nie.
Niech pan pokaże siłę parlamentu, polskiego parlamentu.
Proszę, proszę, proszę jednak, proszę jednak dać mi zadecydować, w jaki sposób zakończyć.
Wynieście po raz kolejny mnie. Już tyle razy byłem wyniesiony z sali.
Nie mam zamiaru nikogo wynosić w ogóle z sali.
Ale ile możemy słuchać kłamstw?
Chciałbym, chciałbym jednak, żeby jeszcze, czy mógłbym poprosić o, o, o za chwilkę zakończenie, bo chciałbym jeszcze oddać głos Rzecznikowi Praw
Ile?
Oczywiście.
Obywatelskich i chciałbym podsumować.
Oczywiście, bardzo krótko. Jeżeli chodzi o kwestię